We wrześniu odbyła się wystawa prac konkursowych na projekt architektoniczny budynku Muzeum Dom Rodziny Pileckich. Na uroczystość przybyli między innymi syn rotmistrza Andrzej Pilecki, wychowankowie Marii Pileckiej z ogniska Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Ulicy imienia Kazimierza Lisieckiego, jak również wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego Magdalena Gawin. Publiczny, otwarty konkurs został ogłoszony w kwietniu tego roku. Jego celem było otrzymanie możliwie najciekawszej koncepcji muzeum, opartej o modernizację istniejącego budynku oraz jego rozbudowę o nową część obsługującą. Wpłynęły dwadzieścia dwie prace, z których sąd konkursowy wybrał najlepsze i to właśnie je mogliśmy podziwiać na wystawie. Zwyciężył projekt pracowni B D R Architekci. Według jury to właśnie ich koncepcja stworzyła idealne ramy do opowieści o legendarnej, heroicznej postaci rotmistrza Witolda Pileckiego w relacji z atmosferą jego rodziny, miejsca pogodnego, kameralnego i skromnego.
Nie chcieliśmy zdominować tego pięknego domu, w związku z czym zaproponowaliśmy taką architekturę pawilonową w charakterze ogrodowym, ale mając na względzie temat, tematykę, jaką, jaką to muzeum ma nieść, no to postawiliśmy na szlachetne, szlachetne materiały i proste, ponadczasowe rozwiązania.
Na zaprojektowanej powierzchni znajduje się poza wystawą stałą muzeum sklep z pamiątkami, czytelnia z mediateką dla dzieci i młodzieży, sala audiowizualna, a także szatnia i toalety dla odwiedzających, pomieszczenia biurowe i socjalne. W odróżnieniu od emanującego spokojem i otwartością parteru, podziemia stwarzają potencjał do przygotowania ekspozycji upamiętniającej trudne i dramatyczne czasy drugiej wojny światowej. Na teren muzeum prowadzić będą dwa wejścia, główne od strony ulicy Warszawskiej oraz boczne od Ogródka Jordanowskiego.
I to wrażenie dojścia z nowej kubatury do, do tego właściwego muzeum, w którym będą się znajdowały wystawy stałe, że właśnie na tym wrażeniu jest, jest zbudowana cała ta architektura, czyli właśnie na oddzieleniu tego, co było, od tego, co, co będzie.
Architekci podkreślali, że głównym założeniem projektu było przywrócenie pierwotnego charakteru domu rodziny Pileckich, jako położonego w ogrodzie małomiasteczkowego domu ziemiańskiego. Zależało im, by dobudowana część muzeum nie przyćmiewała oryginalnego domu państwa Ostrowskich. Projektowany pawilon odsunięto więc od budynku i powiązano go szklanym łącznikiem. Architekci przyznali, że inspiracją były przedwojenne fotografie Witolda i Marii stojących w przydomowym ogrodzie.
Hol będzie miał taką funkcję wielosezonową, ponieważ w związku z, z tym, że zaprojektowaliśmy tutaj jeszcze taras od strony ogrodu, W miesiące ciepłe będzie można otworzyć jakby całą przestrzeń holu na, na ogród. Chcielibyśmy zachować tutaj taki charakter ogrodu przydomowego z taką tradycyjną roślinnością. Niemniej jakby sam układ tego ogrodu jest taki troszeczkę, troszeczkę parkowy, żeby, żeby mieszkańcy, którzy przyjdą odwiedzić ten ogród, mogli tutaj sobie odpocząć, usiąść, przeczytać książkę.
Siłą Ostrowskiego Muzeum ma być fakt, że nie będzie on izbą pamięci, ale interaktywnym miejscem tętniącym życiem, przygotowanym również do organizacji tematycznych prelekcji, warsztatów, projekcji filmowych i koncertów. Ma być w pełni nowoczesnym muzeum służącym mieszkańcom miasta.
Research, który jest w zasadzie już w części dużej bardzo wykonany, obejmuje bardzo duży zespół archiwalny. Taki research nigdy nie był dokonany wcześniej. Została przejrzana cała prasa z dziewiętnastego wieku, z dwudziestolecia międzywojennego, między innymi archiwum w Pułtusku, archiwum w Białymstoku, archiwum w Warszawie, więc zbieramy wszystkie informacje. I wydaje mi się, że chcielibyśmy także pozostawić pewną wiedzę na temat tego, jak buduje się muzea, muzea, a nie sale pamięci, bo to są dwie różne koncepcje. Tutaj była od początku koncepcja, że jednak ma być to placówka muzealna z prawdziwego zdarzenia. To będzie muzeum opowiadające o rotmistrzu Pileckim i o jego żonie. Więc to są, że tak powiem, taki motyw najważniejszy przewodni, ale też chcemy, żeby to było muzeum lubianym i ważnym ośrodkiem kultury dla całego miasta. I ta koncepcja zwyciężyła właśnie dlatego, bo ona najpełniej rozwinęła ten, tą funkcję służącą mieszkańcom miasta.
Wygrany projekt podobał się także Andrzejowi Pileckiemu, synowi Witolda i Marii. Chałupa jak chałupa, żartował, dodając, że dzięki planowanym inwestycjom stanie się ciekawym miejscem. Przyznał, że często wraca do Ostrowi, z którą wiąże wiele ciepłych wspomnień i chętnie będzie odwiedzał Ostrowskie Muzeum. Podziękował również za to, że w ostatnich latach odżyła pamięć o jego rodzicach, a zasługi Witolda zostają naprawdę doceniane. Głównym fundatorem Ostrowskiego Muzeum jest Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które przekazało na ten cel już ponad trzy miliony złotych. Dodatkowe środki udało się pozyskać z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy współuczestniczyć w tym projekcie. W, w części związanej z domem głównym pani Marii Pileckiej, bo tutaj dzięki wsparciu Unii Europejskiej ten dom już chyba zaczął podlegać remontowi i będzie na pewno piękny i pięknie wpisze się w cały ten krajobraz. Całe to wydarzenie, cała ta inwestycja jest pięknie i naturalnie połączona z miejscem, które służy na co dzień mieszkańcom, czyli z ogródkiem, ogrodem w zasadzie jordanowskim, który również wspólnie wybudowaliśmy dzięki środkom z regionalnego programu operacyjnego poprzedniej perspektywy, która się zakończyła w dwa tysiące trzynastym roku.
Remont rodzinnego domu państwa Ostrowskich ma potrwać do przyszłego roku. Później rozpoczną się prace związane z budową nowej części zaprojektowanej przez grupę B D R Architekci. Możliwe, że już w drugiej połowie dwa tysiące osiemnastego roku Ostrowskie Muzeum zostanie otwarte. Korzystając z okazji, Związek Piłsudczyków R P w Ostrowi Mazowieckiej przekazał na ręce wiceminister Magdaleny Gawin pamiątkowy ryngraf w ramach podziękowania za wsparcie organizacji pierwszego zjazdu szkół imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Paproci Dużej.